Witam. Miałem jakieś filmiki robić, ale jakoś trochę czasu nie było. Sporo pracy. Więc, więc e, no tam pokazywałem trochę, jak e, kwitną echinocereusy. Teraz trochę bardziej opuncje. E, właśnie. Tutaj cylindropuntia. Tak to właśnie wygląda. Ona jest dosyć stara. No ma pewnie z metr wysokości. No. No, po tej stronie taki miks mam ogólnie. A po drugiej stronie mam bardziej echinocereusy. No. Tak to właśnie wygląda. No i ładnie, trochę słońca dzisiaj jest. Trzeba będzie powyrywać te, tak jak o tutaj jakiś rośnie, nie wiadomo co. No. Tak to właśnie wygląda. No, sporo tego się nazbierało. Zresztą na grupach na Facebooku wstawiam linki do kaktusów mrozoodpornych, bo no sporo mam na zbyciu. Pewnie w tej chwili pewnie ze sto pięćdziesiąt doniczek najpopularniejszych, aczkolwiek e, popularne odmiany mam e, jakby o no prawie w każdym kolorze kwiatu. Więc właśnie tak to wygląda. No. Tego nie widać, no. Prawie siedem metrów ma ten foliak skalniakowy. No. Przejdziemy do mojego najnowszego dziecka. No. Trochę wieje, no ale nie ma tragedii. No. No. I tutaj głównie echinocereusy.
No ale nie tylko. Eee, tak. Eee, po polsku Polish. Poland. Cześć Małgorzata. No niestety nie mogę wam przenieść zapachu, mimo że teraz tylko parę kwitnie, ale ten zapach się unosi e, po całości. No i tutaj też mrozak fajny. Mhm. No nie wiem właśnie jak to ustawić. Obraz, obraz, obraz. A. Nawet nie wiem jak to zmienić ustawienia. Bo tak ogólnie ciężko powiedzieć właśnie jak to zmienić. Czy mnie słychać? No. Cylindropuntia. No. I tutaj gymno, gymnocalycium. A jak z obrazem? Bo niestety nie mam e, testowego jakiegoś konta, żebym widział. No u mnie jakoś ra, raczej ok. Ale to mam tylko podgląd, tak jakbym nagrywał telefonem po prostu. Nie wiem jak jest po drugiej stronie niestety. No, no tak to wygląda. Jest to jakby nieukończone, bo tutaj wykończenia będą.
No.